Lubicie oglądać filmiki z YouTube'a w innym filmie na YouTubie? W takim razie mamy coś dla Was. Witamy w WatchMojo Polska, a dzisiaj odliczamy nasze typy dziesięciu najlepszych kanałów na YouTube w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
How long do you think you'll hang?
Not very long. I'm a weakling, so.
Well, you agreed to it, so we'll do it. They both agreed to this, let it be known.
Przyjrzymy się kanałom ze znanego wszystkim serwisu, które odnotowały niesamowity wzrost liczby subskrybentów lub wyprodukowały bardzo rozrywkowe i ciekawe treści w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Okay, so if you like gaming channels, we're a gaming channel!
Yeah! There aren't enough of those around.
Numer dziesięć. First We Feast. Ten kanał jest miejscem dla kilku różnych serii, w tym Shaun in the Wild i Curry Shop, ale najbardziej znany jest z wywiadów z celebrytami Hot Ones.
You are talented enough. And you are strong enough.
O co chodzi? To proste. Sean Evans przeprowadza wywiady z celebrytami, a w tym czasie jedzą coraz ostrzejsze skrzydełka kurczaka. Chętnie obejrzeć waszych ulubieńców próbujących powiedzieć cokolwiek, gdy ich jamy ustne płoną?
Oh, excuse me. Shit.
Hot Ones zaczęło silnie działać w dwa tysiące dziewiętnastym z gośćmi takimi jak Gordon Ramsay, Shaquille O'Neal i Scarlett Johansson i nadal podbija liczbę subskrybentów kanału, która w dwa tysiące dziewiętnastym roku wzrosła do ponad siedem i pół miliona.
Thanos isn't bad, he's just under the evil spell of the Mind Stone.
I honestly do not know what those last three things you said were because <laughs> my mouth is on just, it, it's like just full of fire.
Numer dziewięć. The Try Guys. Internet nauczył nas kilku faktów o nas samych, a jednym z nich jest to, że lubimy patrzeć, jak inni robią dziwne, obrzydliwe i głupkowate rzeczy. Właśnie tam są The Try Guys.
What if we start with a commentary on youth and tech culture?
All right, I just gotta get them in costumes because these babies are cute and ready to go.
Na początku był to segment BuzzFeeda. Twórcy tego programu wyodrębnili serię na własny kanał. Keith, Ned, Zach i Eugene zabawiają nas, próbując wszystkiego. Od jedzenia i pokonywania ogromnych ilości żywności do zostania filantropami i sadzenia drzew.
Plant twenty million trees!
oh. Plant twenty million trees!
Energy! Plant twenty million trees!
Kanał nadal się rozwija, a dwa tysiące dziewiętnasty nie był wyjątkiem. Filmy regularnie osiągają miliony wyświetleń. Numer osiem. How It Should Have Ended. Rozwój usług streamingowych sprawił, że stało się to jeszcze bardziej dostępne, co z kolei przyczyniło się do powstawania nowego pokolenia krytyków i oczywiście tradycjonalistów chodzących do kina. Oznacza to, że tworzenie materiałów parodiujących i krytykujących różne filmy stało się dość popularne, a my nie narzekamy.
Welcome to WatchMojo, and today we're counting down our picks for the top ten Avengers Endgame moments.
How It Should Have Ended to animowany program wskazujący logiczne Wady, błędy filmowe i dziury w naszych ulubionych filmach, takich jak Avengers Koniec gry, Aladdin i To, rozdział drugi.
I miss you.
This rock is a hand grenade.
Oh, crap.
Oryginalne animowane parodie z ciekawymi zwrotami akcji pozwoliły na przekroczenie granicy dziewięciu milionów subskrybentów w ubiegłym roku.
Do you think Jafar will be upset about this? You're right. He'll be upset. I shouldn't tell him.
Numer siedem. Jacksepticeye. Co jest jeszcze lepszego od grania w gry? Oglądanie przezabawnego gościa pełnego irlandzkiej energii, który gra w gry. Jacksepticeye i jego materiały zamienią każdego przeciwnika gier w fanatyka gamingu, a nawet samych gameplayów.
Maybe I'm the creature that shouldn't be released.
Oprócz materiałów komediowych Jacksepticeye zbudował swój kanał grając, eksperymentując i zapewniając swoją unikalną perspektywę na niektóre z najpopularniejszych gier, takie jak Minecraft i Luigi's Mansion trzy.
Yeah! Woo! I didn't realize I could do that already. Woo, yeah! Woo, nugget! Woo, mama!
Jego kanał ma ponad dwadzieścia trzy miliony subów, a wyświetlenia w zeszłym roku były imponujące, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że jego treści czasem trwają kilka godzin.
My bad, guys. Be stranded with love.
Numer sześć. Neebs Gaming. Kolejny gamingowy kanał. Ten koncentruje się na otwartym świecie, przetrwaniu i strzelankach F P S. Głosy pięciu zabawnych gości oraz różne wygłupy sprawiły, że neebs Gaming był jednym z najbardziej niedocenianych kanałów na YouTube w ubiegłym roku.
What are we gonna do? We're gonna blow out the cake? Do the cake, right?
Uh, and then sing first or cake?
The cake. Cake.
What's the order?
I don't know. What do you do?
Jeżeli lubicie komentowanie w zabawny sposób gier takich jak Red Dead Redemption i Ark Survival Evolved, ten kanał to coś, co powinniście sprawdzić.
We have three goals here. Create a gaming channel, which we've done.
That was hard.
Become the largest channel in the world. Working on it.
Never, never, never.
No, we're working on it. Hey, make me look good here. And lastly, world peace.
Możecie ich zasubskrybować, ale twórcy twierdzą, że przyjmują tylko tych najlepszych.
Although don't be surprised if we won't let you. We only accept the best subscribers.
Numer pięć. mister Beast. mister Beast potrafi skupić się na tym, co przyziemne i nudne i sprawić, że to pokochamy. Razem z przyjaciółmi organizuje dosyć dzikie konkurencje. Jimmy wystartował z kanałem w dwa tysiące dwunastym, tworząc let's playe. Sytuacja się zmieniła, gdy jego Counting to one hundred thousand trafiło w dziesiątkę.
Make sure you like the video, drop a comment, ninety-nine thousand nine hundred ninety-nine.
Uh, one hundred thousand.
Kto by się spodziewał, że liczenie przez tak długi czas może być takie wciągające? Niektóre z innych rzeczy, jakie robi na kanale, to czytanie słownika i scenariuszu filmu o pszczołach, oglądanie malowania i powiedzenie Logan Paul sto tysięcy razy.
Logan Paul, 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 Logan Paul.
Wspominaliśmy o jego licznych staraniach o zbiórkę pieniędzy? To coś, czym można się chwalić. Numer cztery. The Game Theorists. Game Theory to strona prowadzona przez MatPata, znanego również jako Matthew Robert Patrick, który skupia się na różnych aspektach intelektualnych lub, jak sam je nazywa, nerdowskich teoriach na temat projektowania i tworzenia gier wideo.
Whether it's being mean to his brother, sending his pets off to die in bottomless pits, or sending them slamming into the ground faster than a speeding bullet so that they turn into dinosaur pulp, Mario consistently is the most evil character Nintendo has ever made.
Game Theory analizowała wiele klasyków takich jak Mario Brothers, a także nowsze gry na przykład Untitled Goose Game, Minecraft czy Pokémon Sword i Shield.
And more importantly, what does science actually tell us about how strong these electric attacks should be?
Szczególnie podoba nam się sposób, w jaki Matt przygląda się logice i historii gier, jakie znamy i kochamy, przez co liczba ponad dwunastu milionów subskrybentów i liczba wyświetlanych wszystkich filmów w ogóle nas nie dziwi.
Highly trained athletes can have double this number, whereas Jedi have about ten times the number of a normal person. But then again, Jedi are able to jump like ten times higher than a regular athlete, so maybe it's all proportional.
Numer trzy. Dead Meat.
I think we're dead meat.
Na YouTubie działa wiele kanałów z recenzjami filmów, ale ten się wyróżnia, koncentrując się na gatunku horroru. Słynie z serii Kill Count prowadzonej przez Jamesa A. Janisa, w której albo wybiera film i zlicza wszystkie ofiary śmiertelne w całym filmie, albo wybiera konkretną ofiarę i bawi się nią w odpowiedni sposób.
I'm not gonna hurt you. I'm just gonna count the numbers.
James zagłębia się również w gatunek horroru jako całości i recenzuje konkretne filmy w Dead Meat Podcast, który współprowadzi z Chelsea Rebecca. Kanał nie jest dla osób o słabych nerwach, ale jego sarkastyczny ton sprawia, że jest wystarczająco lekki, by każdy mógł to sprawdzić, a znajomość gatunku sprawia, że miłośnicy grozy wracają po więcej.
It also probably helped that when Nyong'o was playing Addie, she had Jordan Peele doing an excellent mimicry of her red voice.
When the girl ate, the food was given to her, warm and tasty. When the shadow was hungry, she had to eat rabbit.
Numer dwa. pewdiepie.
What's up, Zoomers? It's your favorite time of the week!
Możliwe, że o PewDiePie'u wiecie już wszystko, ale w dwa tysiące dziewiętnastym udowodnił, że nigdzie się nie wybiera. Dzięki różnym seriom, w tym przeglądom memów, vlogom i let's playom, jego kanał zyskał w ubiegłym roku sto dwa miliony subów i dwadzieścia trzy miliardy wyświetleń, stając się tym samym najczęściej subskrybowanym i oglądanym indywidualnie kanałem na YouTubie.
But I think the most important part to take out of this episode of Meme Review, this week's Meme Review, is are you really gonna watch past this whole video Without smashing like and saying meowdy.
Okej, pewdiepie to nadal dosyć polaryzująca osoba w zależności od tego, kogo zapytamy o jego oskarżenia w związku z antysemityzmem i tak dalej, ale dla jego fanów, a ma ich naprawdę dużo, zawsze będzie królem YouTube'a.
You know, it's not about the results, it's about having fun, right? <laughs> Right, guys?
Pewds jest niekwestionowanym królem YouTube'a, ale nasz dzisiejszy numer jeden osiągnął ubiegłego roku coś szalonego. Jednak zanim o tym, pora na kilka wyróżnień.
Let's go! That's so twenty eighteen. Water bottle flips? twenty nineteen is the year of the plunge.
Oh! You have a hat with your name on it. You can do anything you want. Reciprocate, man.
Uh, look, I respect our religions, uh, but it might get crazy if the White House is a first, second, and a third lady.
Now, the thing about a college lecture is that you don't know anyone. You come in, sit down wherever you want, listen to the professor talk for like an hour and a half, and then you leave.
But why would we remake something that's already good on its own when we could be making something totally original? Because, Ethan, we don't want to take risks, and this'll make us more money.
Zanim przejdziemy dalej, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków. Numer jeden. Shane Dawson. Shane Dawson uważany jest przez wielu za jednego z ojców założycieli YouTube'a, jakiego znamy dzisiaj. Zaczął z kanałem w dwa tysiące ósmym roku i szybko zyskał wielu fanów.
Oh no. Oh god, oh god, oh god. Oh my god, I thought I was so cool.
Ale tak naprawdę to dwa tysiące dziewiętnasty był jego rokiem. Po zanurzeniu się w tworzeniu dokumentów w dwa tysiące osiemnastym dzięki serii o Jake'u Paulu, Tanie Mongeau i Jeffree Starze w dwa tysiące dziewiętnastym roku Dawson podjął jeszcze większe wyzwanie – przemysł makijażowy.
Theoretically, that palette should be selling for about seventy-five to eighty dollars, which is exactly what Jeffree said.
Yeah. But I'm willing to take the hit because this is art to me and I'm not in it for the money.
Dzięki serii The Beautiful World of Jeffree Star udowodnił swoją wszechstronność jako twórca i umocnił pozycję jako jeden z najpopularniejszych youtuberów. Przy liczbie subów przekraczającej dwadzieścia trzy miliony, dla tego początkującego przedsiębiorcy tylko niebo jest limitem.
Was it fun?
Yes, but it was a lot.
Zgadzacie się z naszą listą? Sprawdźcie inne filmy na naszym kanale, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków.